No, sklepik znowu uzupełniony. Plan jest teraz taki, żeby faktycznie te dwie rzeczy przenieść na kolejną półeczkę. Będzie pięknie, będzie fajnie. A tu nie zwracajcie uwagi. Mam taki fajny sklepik. No, każdy by chciał w nim być. Tak, tak. O, nawet widzicie, ten pan chce być. Może mi nic nie ukradniesz. A masz. A masz. A masz. Jesteś brudny, umyję cię. Myju, myju. Myju, myju, myju. Dobra, bo ty idziesz do kasy. Już cię kasujemy. I się nie odpalisz. Haha, ale żart. Tragiczny. Dobra. Tam pani zaraz się ogarnie. Cyk, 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 cyk. 30,5. No, dużo akurat. Hop, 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 hop. A ja sobie tu przygotuję od razu rynek. Półka zwykła. Tak, jeszcze nie ma co brać jakichkolwiek innych. Tutaj regał. O. Trzeba będzie do magazynu za niedługo kupić, jak ogarniemy magazyn. O nie. Pani. Nie ciebie. Ale to muszę najpierw odłożyć, żeby was obsłużyć. O. Najgorzej. Dobra. A ciekawe, czy ona faktycznie była złodziejem, czy nie. 24, 2. 30 groszy. 3,90 raptem. Uuu. 35,2. Łatwiutko. Pieniążki. Dobra, to tak jak powiedziałem, zamówmy sobie. To przyjdzie, rozstawimy sobie tu. Dobra, siup. Tu jeszcze brudno jest. Brud powodował, że się mi nie ruszali. Tak, daj mi skrzynię. Susu.
Cyk i cyk. Dobra. No, najlepiej idealnie dana kasa. Cyk, cyk. 45, 80. Dobra, dziękuję. 36. Dobra, skrzynia. Pięknie. To też już mamy. Szybko ich obsłużyć. 8, 8. Cyk, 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 cyk. 19, 20. O, jeszcze tam idzie koleś. 14, 6. Tutaj śmierdzi. Dobra. Siup, co my tu jeszcze mamy? Ciebie możemy dołożyć. Wziąłem grosze dla pana. Tu jajka trzeba dołożyć też. Okej. Mleko. Na pewno nie ma mleka, no właśnie. Tu chleb. Chleb. Płatki. Cyk. Woda. Już was obsługuję, spokojnie. 32, 90. O. Dobra, co jeszcze mamy? Chlebki, jeszcze więcej chlebków. Cyk. No, sklep się rozrasta. Powoli, ale się rozrasta. Na co mnie stać? Sam tego już nawet nie wiem. A, dźwięki. Dobra. Siup, siup, siup.
46 i 3. 31 i 3. Chodź, proszę pani, bo już prawie zamykamy. Musi pani się stąd wydostać. 2,70. No, 500. Mogę sobie deskorolkę kupić, ale nie potrzebuję. Na samoobsługową może bym pozbierał. Może, może. Kurde. Żal, że to mi zasłania. Może kiedyś naprawią to. Dobra. Zarządzanie. Ja chcę patrzeć na rekrutację. Jeszcze 12 obsłużeń i 10 poziom sklepu. 39,2. No, więc ci obsłużenia to nie problem. Gorzej z poziomem sklepu. Dobra, siup, 13. Dobra, chyba wszyscy. A nie, jeszcze widzę dwie osoby, które idą. Mam smykałkę, może zobaczyły mnie przez szybę i stwierdziły: dzień dobry, proszę pana. Ale pan ładnie wygląda. A ja nie wyglądam, nie mam nóg. Jestem duchem. Ach, ja to wiem, jak się ustawić. Wystarczy być duchem. Czyli nikim. Czyli duchem. No. 9. Masz w drobniakach, w dolarkach. Ale tu pusto w tym sklepie. Dobra, zaraz tam dołożymy. To tak, 3 susu, 3T, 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 2T, 2T, 3, 1, 2 serki. Uff. No, poszkodowałem przypadkowo jedną osobę, ale ona faktycznie była złodziejem, bo ja wtedy dwie trzasłem. No dobra, następny dzień. Dzień dobry. Pora uzupełnić supermarket. Kolejny dzień w kolejnym super miejscu. Tam, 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 tam. Dobra. Zobaczmy, zarządzanie. Licencje. 400 kosztuje licencja. Rachunki. O, czekajcie. O, zapłaciliśmy pankowi. Rachunki. O, też zapłaciliśmy.
Personalizacja. Zmieni wygląd. 750. Ok. Sekcja nowa. Kosztuje 750. Masło, mąka, oliwa, makaron, ryż, sól. Wszystko będzie na półkach, czyli nie muszę lodówek kupywać. Dobra. Dobra. Zaoszczędzoną kasę zbierajmy teraz może faktycznie na rozbudowę, na kasę samoobsługową. Będziemy musieli im pomagać. Ale przynajmniej zdobędziemy 10. poziom później wtedy, po tych kasach. Wtedy zatrudnimy gościa, nie będę musiał na kasie siedzieć. To brzmi jak plan. Nie po to oszczędzam 50% na każdym towarze, wożąc to wszystko od okolicznych dostawców, żeby z tego nie korzystać. Dobra, szybciej idźcie. No idźcie, bierzcie. Mam nawet tutaj magazyn. No, nie wiem, po co magazyn robią, skoro jest w sklepie. Wszystko ładnie, podwójnie uzupełnione. I wszyscy się cieszą przez to. Dobra, siup, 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 siup. 40 groszy. 29,5. Dobra, nikt się nie rozgląda po sklepie? Nie. Gorzej jakby ukradł tylko jedną rzecz, a na przykład resztę normalnie zapłaci. O, i to najdroższą ukradł. Przypominam, ja tu dalej nie mam żadnych kamer. I ochroniarza. I bramek. Niczego nie mam. Jestem tylko ja, ja i coś tam brudno gdzieś. Syf się zrobił. Nie wiem gdzie. Pewnie nasrali w kącie. Chodź, myju, myju. O! To myju, myju było. Czyste musi być. Szyby czyste muszą być. Tylko od zewnątrz przetarłem i tyle. Woda z parówek z rana. Później na czysto jakoś szmatką. I tyle.
Cyk. 33. Ale zarabiam. Zważywszy na to, że mam lekkie zapasy, no to nawet. Pokażcie mi, jakie ja czekam zapasy. O, tego. He, nie mam już jednego zapasu. Dobra, 28 i 3. To jest w ogóle śmieszne, że rzeczy muszę trzymać w lodówkach, ale na magazynie można je trzymać już normalnie. Na szafkach. Jaki w tym sens i logika? No nie ma. Dobra, pozbywamy się tego, ale jasno. Ja będę musiał zmienić chyba na 17 godzinę, żeby się światło zapalało. Po 18... Czekaj, teraz na 16, na 17, nie wiem, co powiedziałem. Bo bazowo było na 18, a wtedy było ciemno. O, ktoś szedł do kasy. O. 7 i 6. Pięknie. 3, raz, 2, 3. Dobra, co tam? O, jajka dołóżmy. Na pewno syrków nie ma. Trzeba dołożyć syrki. 19 masz. Nie, to był... O, ale tu syf. Dobra. Siup, oleje. Dobra. Ale tu syf. 80, 96, raz, 2, 3. 7, 4. 14, 80. Ale klikanko mam. 15,5. 20,5. 16, 6. Dobra. Susu. Mało susu biorą. Tak, płatki. Płatki są. Teraz chlebek. Dobra. Pięknie. Herbatkę trzeba dołożyć też.
1, 9. Żegnaj! Co mi się tu przewaliło? A, herbatka. Jajka, nie wiem, mleko. No. 700 pieniążków, nawet na plus. Czy ja tam widzę pana, który nie wie, co zrobić? Złodziej! A masz! A cham jeden. Dwa jajka. Chciałem mu mandat dać. Dobra, 38 i 3. Pięknie. 14,5. 30,5. No. To teraz tak. Siup. Zamiećmy sobie sklepik. Jajka tutaj dajmy. No, nie ukradnę na szczęście tak dużo tych jajek. Tego też nie. Okej. No to koniec. Okej, koszty pożyczek, nie ma nic, że ktoś ukradł. Wow. Ty. Ej, to nawet chyba nie ma nawet jak ktoś ukradł. Co to jest za modernizacja? O co chodzi? Co można zmodernizować? Co można zmodernizować? Chcę wiedzieć. Dobra, szybkie uzupełnienie. 3, 2, 1. No więc open. Ale się kołyszę. A jakbym zrobił z tego wieżę, to ile to wytrwa? Leci. Star leci. Dobra, po kolei. Cyk. O nie. Muszę dawać w ten sposób. Dobra, teraz woda. Widać tu cień na szczęście, gdzie to daje. Teraz to. Okej. Teraz tu. Wróćcie lekko. Dobra. Idziemy jeszcze dalej. I <laughs> nawet dźwięk był tego. Dobra.
31. 90. No. A właśnie. <laughs> A weź pożyczkę. Dobra, teraz rynek. Wyposażenie. Kasa samoobsługowa. Zamów. Mam kasę samoobsługową. Dobra, teraz tak, to. Ciebie bym chciał przenieść. 2 i 6. Zamknij. Dobra, przenieśmy. Tutaj. O. Teraz zmopować to jeszcze tu. A tą kasę bym przeniósł tu, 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 tu. O, i co ja muszę zrobić teraz? Nic. O Boże, ale on wolno to robi. Albo patrzmy, co tam. Cyk. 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 O, kartą przykładu. A co jak niektórzy nie mają karty? O właśnie, to jest problem. Trzeba być równy dla wszystkich i dlatego trzeba mieć otwartą zwykłą kasę. Pięknie. Dobra, spłaćmy jeszcze poprzednią pożyczkę. Bank, płatności. Cyk. Klient czeka na pomoc. Co, dzień dobry. Ej, czy ja mogę przyspieszać ich? Nie, nie chciałem tego. Dobra, czyli oni w pierwszej kolejności wybierają kasy samoobsługowe. Spoko. O, pokażcie mi tutaj. Zarządzanie. 400 nowy mnie kosztuje. Kolejna kasa kosztuje mnie 900. Narzędzia na razie nie, ale tu. Bramki by się sprzedały w sumie. Ale myślę, że to możemy na razie zostawić i skupić się na towarach. Ty jesteś dobrze przeliczony? Pokaż. 4, jesteś dobrze przeliczony. Świetnie. <laughs> I oni tu kasują sami, a ja nic nie muszę robić. Życie jest piękne. Życie jest piękne. Ło, nawet ten starszy pan poszedł do samoobsługowej. Jak on umie coś takiego robić?
Co? Poszłaś do samoobsługowej, ale nie umiesz jej obsługiwać? Tak to wygląda w sumie. Dobra. Nie ma co. Więcej tych musimy przecież kupić, bo nie mieści mi się te dwie rzeczy. Dobra. Szybko. Wyposażenie. Gdzie jest podwójna lodówka? Tylko ciemna. I chyba tyle. Dobra. Za 400. Na razie tak to dam. Serki. Dajmy serki po tej stronie. Tra la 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 la. Dobra, i teraz tu. Bierzemy jajko. Kładziemy je. Weźmy jeszcze tak. Tutaj jedna, jedna. Jedna, jedna. Okej. Wypstrykajmy się z tych pudełek na razie. Dobra. Tutaj jajka. Cyk. Tutaj to niebieskie. A ja nic nie muszę robić. Chyba że mnie okradną. Albo coś takiego. Jeszcze szyby mam brudne. Myjcie je. Dobra, chodźcie tutaj. Bo dużo was jest. Godziny szczytu wiadomo. Okej. Susu. To mleko. No. Bóg multi zadowolony. Sium. Cyk. O, ale syf. Ble. Kto tak tu naśmierdział tymi produktami? Na pewno nie ja, bo ja szanuję. No, na 80%. Ale to zawsze coś. Dobra, serków nie mam. Pożyczkę mam. Dobra, mogę nawet za jutro spłacić już. Wróćcie do mnie.
25 i 3. Ciekawe, czy będzie smutny za to, że go źle naliczyłem. Dobra, szybko, siup, siup, siup. No nie powiem, to coś może tu lekko przeszkadzać. To zróbmy tak, to odsuńmy. Dobra, na razie tu. To tak samo. To tu nam się zrobi miejsce. Na lodówy. Dobra, damy siup w ten oto sposób. A nie wiem, czy to było... O. Jeszcze tutaj to wpierniczyć. No, pięknie. Kasa samoobsługowa jest na środku. O. Ale tyły ma. A jakby dać tu tam drugą obok, która prawie stykała się z tym, ale by to było... Ale nie, to by źle wyglądało. Poza tym tych torebek nie trzeba uzupełniać. Ale dzban z niego. Przyszedł sam mnie okraść. Jeszcze mleko Mr. Multiego okradł. Dobra, kończymy ten dzień. 39 zadowolonych klientów. Aha, kto by tak umiał? Właśnie. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Bye!